Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim odcinku mieliśmy starcie z bossem Moondropem, a dzisiaj pewnie będziemy walczyć z Wani, ale zobaczymy, jak nasze losy... no, jak się nasze losy potoczą w tej grze, więc nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i zapraszam do oglądania. Czyli ostatnio byliśmy tutaj u Moondropa i Sandropa. Przecięło mi, bo mapę ładowało, a ja gram na ultra, więc tak może być. Dobra, więc wchodzimy do Freddy'ego. A jeszcze poczekajcie, bo tam były prezenty. To ja sobie te prezenty pozbieram, bo zapomniałem o tym wczoraj kompletnie. A teraz możemy sobie trochę tutaj pozwiedzać. Tylko nie wiem, w którym właśnie pomieszczeniu był ten prezent. A zaraz się dowiemy. Bo tutaj torba jakaś była. I prezent, dobra, czyli to jest ten pokój. Nie wiem, czy mapę mam. A nie, nie mapę. Znaczy mapę, tylko nie tutaj włączyłem. Nie mamy mapy, ale trudno. Potem i tak będziemy wracać tutaj i będziemy mieć już mapę. Przywrócona pizza. To oni... Dobra, nieważne. To jest tylko firma. O, chcę taką figurkę. Tylko nie wiem, gdzie ją można kupić. Pewnie na AliExpress. <laughs> No i nie chciałbym. Napiszcie, czy podobają się wam figurki z FNAFa. Zresztą ja sam próbowałem zrobić, ale coś no nie wychodzi. Nie mam materiałów odpowiednich. No tutaj chyba już nie będzie prezentów, ale możemy sobie pozwiedzać. Nie, nie będzie już prezentów, chyba że coś przeoczyłem. A tam jeszcze nie możemy wejść. Chyba trzeci poziom musimy mieć. A teraz idziemy do windy po dalsze instrukcje Freddy'ego. Ale naprawdę mapa jest przepotężna. Gra waży ponad 80 giga. No wiadomo.
Dobra, jedziemy do windy. Tylko się upewnię, czy wszystkie torby pobrane. Tak, tutaj my zabraliśmy tą torbę i prezent. A tutaj nie mieliśmy latarki, więc było ciężko. Ale nie ma tutaj żadnych ukrytych rzeczy.
We should get moving. You can access the main atrium with your new Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Spokojnie, słucham cię.
There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap.
Ach, ale mis, a nie to wiadomości.
You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Loading dock. Nie wiem, gdzie mam iść, może do Price Counter, tak jak wtedy. Łatwiej pieniądze, no zobaczymy.
Did you know that everyone loves pizza?
Mój kuzyn pracuje tam.
Yes, it's true. Based on a double-blind study from a leading Fazbear publication and scientists, 100% of those questioned would choose pizza over any other food group, even people with wheat and dairy allergies.
Aha. No. Dobra, potem będę wam to tłumaczył.
This has been another fun Faz Fact.
Nie było tego głosu w windzie. Dobra. Po tej aktualizacji dodali chyba. O Boże!
Hi, please take this map. Take a map.
Wiesz co? Wal się, robocie. Nie lubię cię, jak tak robisz.
Thank you. Please enjoy.
Thank you.
Free map.
A ja bym powiedział... No, dobra. Nie będę przeklinał. Dobra, jedziemy tam zapisać grę. I nie wiem dlaczego Wani nam rozstawia barierki. Dziwne. Dziwne, bardzo dziwne. W tej pizzerii wszystko jest dziwne, no ale to normalne, że to jest dziwne. To jest całkiem normalne w Freddy Fazbear Pizza. Gdzie Freddy? Gdzie ja go zostawiłem? Freddy! Chodź tu. Tu jesteś, mordo, dobra. Idziemy na górę. Albo na dół. Nie wiem, dobra, na górę idziemy. A chociaż mnie tam na dół ciągnie. <laughs> Do Aftona.
Good news. It looks like the door to El Chip's is open.
Gdzie? A tam, dobra. Tam daleko. Tutaj jest miejsce dla DJ-ów. Tutaj się wkłada płytę, tylko jej akurat nie mamy. To sobie rozkręcimy imprezkę z Freddym. Potem. Dobra, już jestem, widzowie, muszę na chwilę wyjść. Już możemy rozpocząć dalej grać. Co jest z latarką? Rozładowała się. No, świetnie. Dobra, może znajdziemy stację do ładowania latarki. Tutaj Roxy gdzieś jest. Pewnie w arcade'zie. Staw bot.
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location. You can update your minimap at a security office.
Okej.
Be safe.
Może będę. Ale jeszcze nie wiem, czy będę bezpieczny. Gdzie jest stacja do ładowania? Tu jest, za ladą. A gdzie są drzwi? O, tu są drzwi. O, tu mamy stację do ładowania, więc naładuję latarkę. Mamy 100% baterii. Jeszcze jakiś prezent może. Nie ma prezentów, więc idziemy dalej. O, jest prezent jednak, ale wyczarowałem go. Coś mi się tak zdawało. Fizyfas Monty, ok. Będziemy silni jak Monty. Jak to wypijemy. Tutaj już nic ciekawego nie znajdziemy. <laughs> Dobra, idziemy. Ale lagi były.
Well done, Gregory. You are in the Starcade. You should be able to get to the prize counter through the security office.
No wiem. Tylko są pewne kłopoty, bo tutaj Roxy chodzi
Look for the door with the security badge symbol on it.
i co mamy zrobić? Znajdź, a nie, to jest inna misja. Znajdź biuro Price Counter. Nie mam zapewne kartę wziąć. O, tam jest. Tam jest. Oto jaki ten Freddy z... No, zapomniałem.
Freddy, it's not opening.
How unfortunate. Head past the Super Starcade wall to the back of the arcade.
Co jest? Dlaczego ten staw tak blisko?
There is a roll-up door at the very back which leads to the prize counter.
Sister Location, no właśnie, ten Freddy z Sister Location.
Hey, kid, come on out. Mommy can help.
No, za strony staw, bo to ja tutaj prawie zginąłem, a on mnie łapie.
You're the best. You will find.
Kamery. Idź sobie, idź sobie, idź. To tutaj mnie nie ma.
I bet you don't even have friends.
Tutaj mnie nie ma. Co jest? Co jest? Co to ona tak się zrywała? What? Co tu się dzieje? Mogę wyjść? Chyba mogę. Tylko szybko uciekamy stąd. To ja może zapiszę. Może zapiszę grę. Przy okazji. Bo mam pewne obawy. Okej, zapisałem. A ty sobie tutaj sprzątaj. On cały czas w jednym miejscu sprząta. No to ktoś nabrudził. To ktoś nabrudził. No i teraz tak. Musimy znaleźć.
Lost?
Tych drzwi nie było. Kamery. Kamery.
Gdzie ona jest? Jakimś duchem jest, że jej nie widać. Dobra tam. Co mi tam zależy? Mam zapis przecież. Dobra, nie wchodzę tam. Co to za drzwi? Dobra, to nie moja toaleta, więc nie wchodzę.
I can help.
Nie.
Sneak away, little coward.
Nie ma mnie tu, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Papa. Papa. A to mogę... Dobra, nie włączam tego. Lepiej tego nie włączam.
You can't hide forever.
Oczywiście, że mogę się schować wszędzie. Dopiero teraz to odkryłaś?
Are you?
Nie, nie, nie. Nie jestem głodny. Odpowiadam na jej pytania. Oczywiście. To nie do was, widzowie. <laughs>
Locked again? Why does a pizza place need so much security?
Tak. Tu jest wentylacja.
They are required safety measures due to past issues. Look for another way in.
O nie! Music Man. W nogi. W nogi. Spokojnie, nie dorwie mnie.
Yes, found it.
Siema. <laughs> Rozwala mnie ten Music Man. No ale jest co nieco przerażający. Poziom czwarty muszę mieć, żeby tu wejść. Tutaj zaraz kartę weźmiemy, tylko się trochę rozejrzę, jaka złota kamera, co jest.
Czyli my tutaj wyjdziemy, bo jest poziom drugi, a po zebraniu tej karty będzie poziom... Nie, mamy poziom pierwszy, będzie drugi. Więc ja zapiszę i postaramy się to przejść. To znaczy ja się postaram, wy tylko nie oglądacie, jak ja tu się męczę z tym FNAFem. Dawaj kartę.
Emergency lockdown activated.
Latarkę podładuję.
This area is off limits to guests.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown.
To jest jedna z trudniejszych misji.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Myślę, że sobie poradzę.
Can't hide forever.
Dobra, zaczyna się.
Sneak away, little coward.
Nie wiem kto z której strony. Mam nadzieję, że się nic nie zbaguje. Chyba Monty będzie... Nie, nie, nie. Nie. Czyli najpierw Monty atakuje, a potem Roxanne. Dobra. Okej. Czyli teraz przy tych drzwiach będziemy czuwać. Jak Monty tutaj będzie,
Emergency lockdown activated. This area is off limits to guests.
to zamykam drzwi.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened.
Podbiegamy tutaj.
All I did was take the badge.
Czekamy, aż odejdzie i tutaj zamykamy.
Do not panic. That office is now on lockdown. I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Mniej więcej chyba taka taktyka. No dobra, już idą. Kucając mogę tego użyć? Tak.
I can help.
Nie. Dobra, ktoś nadchodzi. Jest to Monty Montgomery. A ta skąd się wzięła?
I bet you don't even have.
Okej.
Ło, co jest? A już się wystraszyłem. Serio. Te drzwi możemy odblokować. Dlaczego bateria spada, skoro te drzwi nie zużywają prądu?
Sneak away.
Minuta pozostała.
Don't be scared.
Jak może mogę być niewystraszony? Ja ci dam lec, rok. Nie ma roka teraz. Teraz jest walka o przeżycie. Gdzie wy jesteście, no? Zaraz tamte drzwi padną.
Nobody.
Ktoś tu idzie. W tamte drzwi walą. Się uparli na tamte drzwi. 47 sekund zostało. Szybciej, bo ja nie dam rady tutaj wysiedzieć. No chodźcie pod te drzwi. Chodźcie tutaj. Chodźcie tu. Tak, ktoś tu idzie teraz.
I bet I'm your favorite.
Jak tam bateria się trzyma? Trzyma się, zamykam. Waleć to.
All done. See, that was not so bad.
Zapisuję teraz szybko, szybko, szybko trzeba zapisać.
If the path looks clear, head to the prize counter.
Uff, dobra. To było trudne i stresujące. Ale ważne, że trzyma klimat.
Sneak away, little coward.
Teraz niech sobie tam pójdą, gdzie mają pójść, a ja bezpiecznie sobie potem wyjdę. Oni tutaj już się nie kręcą, to ja mogę wyjść. Nie wiem, czy tu prezentu nie było, ale chyba nie było. Czy tam jakaś torba była? Jakaś torba była, tylko gdzie ona jest? Albo coś mi się pokrzeniło, dobra. Nieważne. Ktoś tutaj jest.
Go to the back of the prize counter.
Tak.
The fire escape is in the VIP room.
Monty tu jest. On tutaj sobie idzie.
Are you lost?
No. I'm lost in this pizzeria. Gdzie jest Roxy? Gdzie ona jest? A tam jest. To my jesteśmy bezpieczni. Tutaj się też znajduje prezent. Już wam mówię, gdzie on jest. Jak macie tutaj taką ladę i tutaj są półki ze zabawkami, to znaczy z pluszakami. To jest prezent. I mamy tu maskę Montiego. Tutaj przejść, nie przejdę.
You can't hide forever.
O, już tutaj przyszła. Już tutaj przyszła. Tutaj na szczęście nie chodzi. Ale wielka chica. <laughs>
Nobody will miss you.
O, tutaj jest, dobra. Ale wielka chica. <laughs> Skorzystamy z tego zapisu. Byle szybko.
You are nothing!
Jak to? Nie obrażaj mnie. Nie fajnie z twojej strony, Roxy. Nie fajnie. Tutaj też będzie ukryty prezent, a to jest to wyjście.
Sneak away, little coward.
Nie. Spaprałem sprawę, no. Ale ważne, że mamy zapis. Chyba mamy 4 jumpscary podczas rozgrywki tej serii. Coś takiego. Okej.
You can't hide forever.
Ale widok tam na te atrium. Czy tam lobby? Chyba lobby. To było lobby. <coughs> To nic nie było.
Tu jest właśnie nasz prezencik. O, Frozen Freddy Rat.
You found the fire escape.
<clears throat> No tak, znalazłem.
Unfortunately, I do not think there is a way to reach it without becoming a VIP. It is not a very good emergency system.
<laughs> No, na pewno.
You are lucky there is not a fire. I have lodged a formal complaint.
No nie ma ognia, no, ale możesz spalić tą
Freddy, the doors are all locked. I can't get out of here.
Get to the elevator.
pizzerię, tak jak to zrobił Henry
Find a safe path on your Fazwatch.
w FFPS-ie. Dzień dobry pani.
Are you lost?
Tak, jestem zgubiony. Lepiej, żebyś poszła, a nie. Poczekamy sobie tutaj, aż ona pójdzie. To jest taktyka na nią. Będziemy patrzeć teraz. Idzie.
Sneak away.
<laughs> I co? Nie możesz mnie znaleźć. Ale wielka szkoda.
Are you hungry?
No. Patrzymy, jak idzie. Dzień dobry. I papa.
I bet you don't even have.
I to jest na nią świetna taktyka. Jak pójdzie,
You are nothing!
to w nogi. Już poszła. O, tak ją załatwimy. Bateria mi słabnie w latarce. Zapiszę na wszelki wypadek i zmywamy się do windy.
Free map. Free map.
Nie chcę darmowej mapy. Przecież mam mapę. Dzień dobry pani Vanesso. I to by było tyle w tym odcinku. A więc dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.